Siemanko, witam Was w piątek. Ja zabieram się za robotę powoli, ale pierwsze co dzisiaj zrobiłem, to podskoczyłem sobie do hurtowni spytać się o podbitkę i no jest ta z Gamrata podbitka, tylko jedyny jej minus jaki jest, nie wiem czy to tak we wszystkich podbitkach występuje, ale są tylko listwy H i listwy J. No ja tutaj będę potrzebował jakieś narożniki, by się przydało tu przecież na te kurde murłaty, na płatwie będą mi potrzebne. No i kolejne jaka jest rozkmina, to jak wykończyć tutaj ten kawałek, gdzie będzie szło, tutaj to akurat nie, bo tu dam całą w poziomie do belki, ale jak mamy tutaj na przykład i będzie kawałek w poziomie te 10-15 cm, a później będziemy odchodzić z kątem 30 stopni w górę i nie za bardzo mam pomysł, jak to zrobić. Tam rozmawiałem ze sprzedającym, tam mówił, że można dać dwie listwy J do siebie czołem, ale to trochę słabo, coś mi się wydaje, że to będzie wyglądało. Jeszcze jest opcja pokombinowania z tym, żeby tak jakby dołożyć jedną do drugiej. Nie wiem dokładnie, jak one wyglądają i wtedy może czołem do tyłka i jakoś to by się zeszło. No nie wiem, będę musiał coś pomyśleć, albo po prostu dokupić coś z innego, gdzieś po prostu oddzielnie, kompletnie jakiś taki narożnik. Są też takie, wiecie, te elastyczne, który jest płaski, a jak go przykleimy, to on się dostosowuje do kąta takiego, jak chcemy. Nie wiem dokładnie, jak to wymyśleć, wam powiem, i no i będę musiał rozkminiać. No ale chyba stamtąd wezmę. Koło 4 dych za metr kwadratowy wychodzi. Ja tu tych metrów będę miał zdrowo, bo tych metrów to mi kurde wyjdzie, powiem wam, z 90 chyba, 80-90 metrów. Tak na oko tylko. Jeszcze nie mierzyłem, ale tak to mniej więcej wygląda. Nie wiem, czy kawałek papierka nie wziąć tutaj lekko, może ten ran spróbować papierkiem, tylko będzie się wydrapywał papierkiem, kurde, no nie wiem, zobaczę, idę przyniosę. Chociaż trochę to wziąć, zglicować. Chociaż tak też nie jest źle. Od razu sobie przelecę, że jak będę leciał dużym wałkiem, to już nie będę nic musiał podskrobywać. No i tak będzie wyglądało to. Zaczynam działać. No i objeżdżam pierw z małego całość, żeby mieć to już z głowy, a później się zabiorę za duży. Tutaj nie wiem jak zrobię, ale chyba sobie podsunę rusztowanie. Jakoś z rusztowania może sięgnę. A tu z drabiny ile mi się uda, tyle się uda. Dobra, to ja zaczynam lecieć i powoli do przodu.
Jak u mnie sytuacja, słuchajcie. Objechałem z małego wszystko, no i teraz zabrałem się za tą wschodnią elewację. Lecę z tym. No i czasowo tak średnio stoję. Nie myślałem, że tyle mi zejdzie. Na tym objeżdżaniu mam już po drugiej godzinie, więc zostały mi takie dobre 2 godzinki i no i to będzie tyle, więc raczej nie sądzę, żebym to objechał całe. Na pewno, znaczy nie objadę, a chciałbym chociaż tą elewację i szczyt przyatakować, ale czy mnie to się uda, to zobaczymy. No a reszta niestety, chyba w poniedziałek, także z planów znowu wyjdą nici. Jeszcze mam rozkminki, jak to malować, żeby czasem nie wyszła akcja, że gdzieś mi przybraknie tego tynku, bo ja tak sobie wstępnie liczyłem, to powiem wam, że kurde, nie wiem, czy to mi starczy te 17 wiader. Też nie będę chciał tutaj za ubogo dać, żeby nie było jakichś placów czy coś. Jakby ze 3 wiadra mi poszły na ten mały szczyt, bo tak mniej więcej wychodzi to z metrów i z kilogramów. No to wtedy ze 4 albo ze 4,5 na ten duży szczyt. Powiedzmy nawet 5, to 8. Czyli zostanie mi 9 wiader, żeby tą elewację i tamtą drugą przemalować, wątpię. Znaczy prysnąć, a jeszcze szczyt tu nad garażem, więc muszę jakoś tak to rozplanować, żeby w razie jakby brakło, to żeby jakąś tam ścianę pierdzielnąć na tym, jak to się nazywa, na jednym materiale mieszanym, a żeby nie kombinować, że pół ściany z jednego, a pół ściany z drugiego, żeby tam później nie było jakiejś różnicy odcieni. Z tego co mówił producent, to że idzie domieszać akurat ten biały 1 do 1, że nie powinno być problemu z odcieniem, ale wiecie, to różnie bywa. Więc trzeba będzie to jakoś tak rozplanować, żeby to miało ręce i nogi. No zobaczymy, jak to wyjdzie. A na razie jadę z tymi metrami, zobaczymy ile mi się uda umalować.
Best music from you there.
Okej, poszło w miarę sprawnie. Tyle, że tu musiałem trochę zwolnić tempo i ruchy wałkiem, żeby mi gdzieś się nawaliło na tą belkę, bo wiatr pizga strasznie od kilku dni i no i leci ten kamyczek z tego gruntu, więc muszę, no, żebym zaraz nie upieprzył tego właśnie. Gdzieś belek. Trzeba uważać delikatnie tam przy górze.
I tak trzeba będzie zabezpieczyć przed pryskaniem po całości, ale żeby też gruntem ich nie zapieprzyć, więc lecę teraz te belki, no i zaraz przechodzę, wydajny w miarę ten grunt, bo całą tą ścianę opierdzieliłem i jeszcze trochę zostało, więc lecę zaraz tu te słupy, no i przechodzę na szczyt. Może jak dobry wiatr zawieje, a wieje <laughs> zdrowo, to się uda całość dzisiaj przelecieć. Myślałem, że to trochę dłużej będzie szło, a idzie naprawdę sprawnie, więc może uda się to dzisiaj opierdzielić. Zostanie tylko tam ten szczyt nad garażem i byłoby bardziej planowo od poniedziałku. No ale nie wiem, zobaczymy, jak to poleci, bo tu kawał tego szczytu jest. I nie wiem też, nie wiem, czy nie odsunąć się z rusztowaniem, bo nie chciałbym Dominikowi upieprzyć tego rusztowania, a nie wiem, czy później się to da poskrobać, czy coś. I chyba będę chciał większość jakoś zrobić, nie wiem, albo odsunę po prostu je i tak z kija z daleka będę tam z tych podestów robił, no zobaczę jak.
A good old holiday called
Do pryskania to ogólnie będę musiał czymś przykryć, żeby nie uwalić jakoś za mocno, nie wiem, że może wezmę rurki te na dole, to streczem opierdzielę albo coś, tak żeby no nie zafajtać, bo to nie moje, a jest w miarę dobrym stanie, nie chciałbym upieprzyć wszystkiego w białym tynku.
as ever. It's time for this week's
No zobaczymy, jak to coś się może wymyśli. A dzisiaj na te zagruntowanie to jakoś dam radę chyba.
DJ He met
Dobra, jadę z tym.
as
Jeszcze ten słup z tej strony i tamten wymaluję.
and since then he's gone to strength, releases Anjunabeats, State of Trance and Enhanced, as well as remixing the likes of Garrix and most recently Casablanca's
Kurde, najgorsze jest, że nie mogę kijka już skrócić, bo tu się zapierdzielił tym gruntem i nie zjedzie już mi niżej, ale jakoś tak może dam radę.
His new EP is out May the 15th on Anjunabeats, and he's here tonight to give you an exclusive first listen right here on ABGT.
Trochę tak, trochę na odwrót i może coś z tego będzie. Kurde, widzę tu parę kropeczek na tej stronie. Tam dalej już nie ma, ale tutaj gdzieś za mocno mnie poniosło i lekko upierdzieliłem. Mam nadzieję, że będę to skromny, no ale jak nie, to i tak się przeleci. Farbę jeszcze mam, to w razie czego z małego wałeczka będę musiał to po prostu przelecieć, no i nic nie poradzę. Niestety. Mogłem od razu to zabezpieczyć, by było z głowy. No nie pomyślałem. Nie pierwszy, nie ostatni raz. Dobra, jadę z tym dalej. Dobra, jadę tu ze szczytem, ale już mi się wysięg powoli kończy. <laughs> I tak myślę, co tu wymyśleć. Odstawiłem rusztowanie, bo wiatr tu zawiewa, żeby nie waliło na tym gruntem na rusztowanie. I tak patrzę, ile odrzutu tutaj jest podczas malowania i koło metra jest, więc chyba tak zrobię, że postawię sobie po prostu tu na trawniku to rusztowanie tak jak teraz stoi, tylko przysunę. No i będę z podestów tam leciał. Malował tak, żeby nie sięgnęło to co leci z wałka rusztowania. Może mi się to uda, zobaczymy.
Jeszcze chyba jeden pasek przylecę. I zaraz będzie iść napełnić ten. Napełnić wiaderko. Coś tam jeszcze sięgnę. Odbity, bo odbity, ale coś tam się sięgnie. By tą górę tylko przelecieć. Tam z rusztowania i skakuję zaraz. Zejdę na dół. Widzę cień szansy na to, żeby to dzisiaj zagruntować jeszcze. Dobra, jeszcze jeden pasek. Może w sam raz do końca tego, co mam w wiaderku, się zużyje. A to już będzie ostatni. Reszta już będzie na dwa razy. Musiałbym kijek do kijka dokleić jeszcze jeden teleskop. Wtedy może bym sięgnął do końca. Ale nie będę już cudował przecież, kurde. Dobra. Sobie całego może nie dylał, żeby tam z całym się nie wtarabaniać się na to rusztowanie.
You're listening to Groove Therapy with us, Above and Beyond, and this is this week's guest mix from
Spróbuję, zobaczę ile mam. Trochę jeszcze tego jest. Parę ruchów będzie, to idę. Przesuwam rusztowanie. Idę. W sensie przesuwam rusztowanie sobie w tą stronę. No tylko żeby tam mi wyszło z tej dziury, bo jakieś tu dołki są pierdzielone. Wyszło. Wyszło. Pojedzie czy nie pojedzie? Tu się stawia jeszcze. Pierdzielone. Pojedziesz, kurde. Tam jest stop wciśnięty, zaraz mi jebnie. Nie, no nie jest. Jak się... Ani dźwięk jak naj... Krzywo stoi, nie? Widać krzywo, ale dobra. Może tak nie pochlapie. Tak czy inaczej będę czyścił po wypożyczeniu. Ale wiadomo, im mniej bałaganu na nie swoim sprzęcie, tym lepiej. Też, żebym nie haczył tylko tutaj. Dobra, zobaczymy, co z tego Wyjdzie. Coś z tego będzie. No nie sięga tutaj, patrzę tam na dół. Ten wiatr pierdzielony. Ta rurka chyba tylko się przydało ją osłonić trochę. No dobra, już tutaj jak jestem, to dolecę zaraz to zmyję i najwyżej przykryję czymś ją. To jadę z tym. Idę zaraz dolać materiału. Okej, ja lecę dalej. Zakleiłem sobie tam tą folią trochę tą, na dole tą rurkę i tam przy kółkach, żeby nie upierdzieli tego rusztowania za bardzo. No i tak podobnie będę musiał chyba zrobić z całym, jak będę tynkował. Te rurki tutaj boczne, tam gdzie będzie można tym tynkiem przypadkiem gdzieś prysnąć, to będzie trzeba po prostu wziąć i zrobić to. No i lecę tutaj to, aby dojechać. Jeszcze chyba będę musiał w tamtą stronę trochę przesunąć. Delikatnie i no i będę mógł schodzić na dół i przejść na elewację frontową. Skończę to dzisiaj. Myślałem, że nie skończę, ale skończę. Także jedyna dobra informacja dnia dzisiejszego jest taka, że mi się to uda. No ale w tym tygodniu ogólnie bardzo mało zrobiłem, więc szału nie ma. Jeszcze myślałem, że może po Volvo będę się wybierał, słuchajcie, ale nie będę się wybierał. I jeszcze się nie będę wybierał w przyszłym tygodniu, ponieważ Hestia nie zrobiła jeszcze weryfikacji, a do tego przy rozbieraniu coś jeszcze doszło. Wydaje mi się, że to będą chromy te przy oknach. Jak podlakierowanie próbowali zdemontować, to często jest ciężko zdemontować bez uszkodzenia, więc możliwe jest, że zaczęli rozbierać i po prostu się wykrzaczyły i trzeba było je domówić. No nie wiem, może się mylę. Nie wiem, czy tam jakiś raporcik będzie, czy poznam to, jak co tam było robione, czy nie, ale tak mi się wydaje, że to może być przyczyną. No i w przyszłym tygodniu też jeszcze auta nie dostaniemy, także będziemy jeździć na razie BM-ką. Moim zdaniem <laughs> autem, nie wiem, dla ludzi, którym się nie chce nic robić i zawierzają elektronice. Powiem wam, że takie dwa pierwsze błędy, jakie są i dla mnie nieakceptowalne, to jest wspomaganie kierowcy w momencie, kiedy dojeżdżacie do troszkę bliżej niż do osi jezdni, nawet nie zdążycie na pas najechać.
I na przykład jesteście w łuku, to kierownica sama wam zaczyna w prawo lub w lewo lekko się tak jakby skręcać, co dla mnie to jest lipa na maksa. No i najgorsze jest to, że trzeba za każdym razem to wyłączać, przy każdym odpaleniu silnika, więc to słabo i powiem wam, że jak na przykład warunki zimowe, śliska nawierzchnia, gdzieś jakiś łuk czy coś i takie coś miałoby się uruchomić, to może, moim zdaniem, może nawet spowodować jakiejś osobie mało doświadczonej, wystraszyć ją i spowodować to, że wprowadzi w poślizg te auto, więc dla mnie słabe. W Teslach też jest podobno ten autopilot, który też jest, działa, bo działa, ale hamuje kiedy chce i w ogóle, więc ogólnie słabo, nie sprawdza to się moim zdaniem jeszcze długi czas będzie, zanim oni coś dojdą, żeby to się sprawdzało, a jednak jakby nie było, człowiek jest człowiekiem, a komputer tylko komputerem, więc moim zdaniem to takie są nowości, które nie są potrzebne. A druga to taka, że pokazują na tablicy rozdzielczej ograniczenie prędkości. Na przykład wyjeżdżacie niby ze strefy ograniczenia do 50 i wskakuje wam 90, ale na czym złapałem, <laughs> na jakim błędzie, słuchajcie, właśnie to na wirtualnym kokpicie się wyświetla, że nie wyjechałem jeszcze ze strefy 50 i było dobre 300-400 metrów jeszcze, a na tablicy wskakiwało już, że można już 90 jechać, więc jak ktoś temu ślepo zawierza, to może się po prostu no pomylić i nie daj Bóg by gdzieś tam na wylocie samym gdzieś policja stała, czy coś, jakiś fotoradar, no to można by było się naciąć, bo po prostu nie dokładnie pokazuje ta nawigacja widocznie. No i tak to wygląda ogólnie. Auto takie bezpłciowe, mógłbym powiedzieć. Niby ma tam ten dwulitrowy turbodoładowany silnik, ale żadnego dźwięku takiego i w ogóle. Zawieszeniowo fajnie, skrzynia ta chyba 8 HP jest tam, naprawdę to trzeba przyznać, że fajnie to działa. Jeździłem Estronikiem kilka lat, DSG w sensie, także wiem, jak to wygląda w Audi, no i w BMC też fajnie, naprawdę to się sprawdza, trzeba przyznać. Zawieszeniowo wiadomo, świeże auto, tam 10 tysięcy czy 11 jest nakręcone, więc też nie ma co się dziwić, że fajnie to zawieszenie wybiera. Ale ogólnie 10 lat prawie różnicy między Volvo a BM-ką, jakoś tam bardzo, powiem wam, nie zauważyłem wielkiej różnicy. Na pewno większą różnicę można było zauważyć w aucie z 95 a z 2005 niż tutaj. No wiadomo, ten wirtualny kokpit, taki bajer, to akurat jest no, potężna różnica, choć też mamy już tam ten wirtualny jakiś wyświetlacz w Volvo, ale no tu w porównaniu do BM-ki, no to jest przepaść, no nie ma o czym mówić. Dobra, nagadałem się, muszę przesunąć rusztowanie jeszcze kawałek i zaraz zjeżdżam na dół i lecę z tym dalej.
Tylko muszę wiadro ze sobą wziąć przed przesunięciem, bo może to się skończyć kąpielą w gruncie, a tego bym nie chciał. Więc zabiorę ze sobą. Okej, szczyt wymalowany. Przechodzę tu na frontową elewację. Trochę sobie przysłoniłem tą belkę, ale mi brakło już folii, kurde. Nie wiem, tam na końcu będę musiał albo coś, jakąś szmatę zawiesić, czy coś, żeby nie zachlapać tego. Bo tu jeszcze większe prawdopodobieństwo jest z drugiej strony, że to mi się uda zrobić, więc wolałbym, żeby się nie udało. Dobra, lecę z tym. U mnie temat zakończony. Udało się to przelecieć, także plan minimum wykonany. No i tylko pozostało mi teraz posprzątać i... No i fajrant. Także co, ja będę spadał. Dobrego weekendu wam życzę i widzimy się we wtorek. Ja w poniedziałek myślę, że zacznę tu od tego szczytu, kurde, żeby te najgorsze sobie zrobić już i zagruntować to i prysnąć. Pozabezpieczam, tylko mam nadzieję, że nie będzie tak wiatr wiał, bo jak będę chciał coś, jakieś szmaty porozkładać, to będzie mi wszystko podwiewało. Ale mam jakieś łaty czy coś, co się porozkłada, mam nadzieję, że jakoś to się uda rozsądnie zabezpieczyć. Także ja się odmeldowuję i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.